Hej, w dzisiejszym filmiku zapraszam Was na tag. Tag pod tytułem Confessions of a Beauty Guru. Bardzo mi się spodobały pytania, widziałam parę dziewczyn na naszym polskim YouTubie, które robiły ten tag i pomyślałam, że może też go zrobię, bo myślę, że można się czegoś ciekawego dowiedzieć z tego tagu. A więc pierwsze pytanie jest to, ile godzin tygodniowo spędzasz na filmowaniu i edycji? Jak wiecie, jest u mnie taka teraz jakby trochę trudna sytuacja z nagrywaniem, bo nie mam kamery przy sobie i nagrywam, mieszkam w Warszawie, a czasem jak wpadnę do domu, to nagram sobie więcej tych filmów, więc na takie nagrywanie filmików czasem potrafię poświęcić cały dzień, albo 2 dni, albo 3 dni i nagrywać bardzo dużo tych filmów po kolei. Wiem, może to jest dziwne, ale w sumie chciałabym mieć tą kamerę, zobaczymy jeszcze jak to wyjdzie z tym. No i edycja, i później sobie je wgrywam na komputer i edytuję je, jak już sobie pojadę do Warszawy i tam wgrywam, bo tam też mam tam szybszy internet. I ile edycja trwa, to zależy jaki film. Jeśli nagrywam taki film typu jakieś tagi, jakieś haule zakupowe, to nie potrzeba tam zbyt dużo edycji, ponieważ wycinam tylko tam, gdzie się pomylę, początek, koniec, jak wiecie, ale na przykład jak nagrywam jakieś bloopersy, to muszę te filmy jeszcze wszystkie jeszcze raz obejrzeć i powycinać te śmieszne momenty, także to na przykład dłużej trwa, albo jakiś lookbook, jakiś outfit, dobrać muzykę, znaleźć muzykę z licencją royalty free, żeby tam praw autorskich mi nie zabrali, więc no to jest troszeczkę tutaj trochę komplikacji. Wolisz wydawać czy oszczędzać? Szczerze mówiąc, lubię oszczędzać pieniądze, ale mam pewien... Czasem też mam taki moment, że lubię sobie wydać na coś, poprawić sobie humor, także to zależy też. Jeśli mam jakieś, wiem, że mam taki wydatek konkretny, że coś potrzebuję, to potrafię zaoszczędzić pieniądze, nie ma z tym problemu. Dużo osób mówi, o, masz bogatych rodziców, bo coś tam, coś tam. Na przykład telefon, który sobie kupiłam, czy okulary, Ray-Bany. Zaoszczędziłam sobie na to pieniądze, także jeśli coś chcę bardzo, to da się na pewno sobie zaoszczędzić. Co sprawia, że gadanie do kamery nie jest dla Ciebie krępujące? Ja powiem tak, ja lubię sobie pogadać na temat kosmetyki, moda i takie różne inne. I nie wszyscy chcą mnie słuchać, więc mówię tak, jeśli mam pogadać i ktoś ma mi mówić, kiedy skończysz, to wolę sobie włączyć kamerę, pogadać i mówię do Was i wiem, że Wy lubicie posłuchać na ten temat i gadam z Wami tak jak z moimi przyjaciółmi, moimi znajomymi, także spoko, nalajcie, więc bardzo fajnie, bardzo mi fajnie się z Wami rozmawia. Jaki jest Twój najgorszy nawyk związany z makijażem, włosami? Kiedyś mój nawyk z włosami był, że chodziłam z mokrymi spać, teraz się tego nauczyłam, że tego nie robię. Teraz niestety je suszę, bo muszę często myć, bo są wakacje, jest gorąco i suszę te włosy, więc to uważam za zły nawyk.
A makijaż, często nie chce mi się zmywać makijażu i czasami zdarza mi się pójść z makijażem spać, dopiero rano zmywam i później widzę skutki na mojej cerze tego wszystkiego, także masakra. Jakim cytatem, powiedzeniem chciałabyś, żeby świat się kierował? Ja wyznaję pozytywne myślenie, think positive, także ogółem myślę, że to jest najważniejsze i żeby się nie poddawać, dążyć do swojego celu i wtedy osiągniemy bardzo dużo. Ile czasu zajmuje Ci wyszykowanie się rano? To zależy, gdzie wychodzę. Jeśli wychodzę do pracy na przykład, to tak, wstaję, szybko jakieś tam śniadanie, w międzyczasie się maluję, jeszcze oglądam jakiś film na YouTubie, także wszystko robię naraz i myślę, że do 20-30 minut z jedzeniem, z oglądnięciem filmików, umyciem zębów, pomalowaniem się, uprasowaniem ubrania spokojnie się wyrobię. Jaki jest Twój ulubiony film na YouTube? Ja bardzo dużo lubię filmów na YouTubie oglądać. Lubię ukryte kamery, ukryta kamera chiński Toy Toy, super, polecam. Film za 4 zł, Rychu Ola i Przyjaciele. I lubię też Sam Pepper, jego pranki różne, na przykład Lift Prank, ten w windzie, albo co pojechali z Finnem Harrisem, z tym bliźniaków z Jack's Gap, pojechali tym samochodzikiem malutkim i tam w ogóle wysiedli w takich garniturach, otworzyli tylne drzwi, tam jakaś muzyka, rozkręcili na środku Londynu, na środku ulicy imprezy, w ogóle super, mega pozytywnie, uwielbiam ich. Wymień YouTubeowiczkę, którą oglądasz, a zasługuje na więcej subskrypcji niż ma. Szczerze mówiąc, subskrybuję dużo osób i nie patrzę, ile oni mają subskrypcji za bardzo, albo przynajmniej nie pamiętam. I bardzo lubię oglądać różne dziewczyny i to nie jest dla mnie wyznacznik, że oglądam same osoby, które mają dużo subskrypcji albo mało, tylko po prostu oglądam to, co mi się podoba, więc nie jestem w stanie wymienić jakiejś osoby, której mogę jakby polecić, a której nie znacie, bo oglądam w sumie kanały moich znajomych i te chyba dziewczyny mają sporo nawet subskrypcji, nie wiem. Także jeśli macie jakieś swoje kanały, może prowadzicie jakieś właśnie kanały na YouTubie, a może ja ich nie znam, to podajcie mi linki na dole, to sobie posprawdzam, może akurat jakieś fajne nowe odkryję. Widzicie? Takie to gadanie z Wami jest bardzo dobre, bo przynajmniej sobie może jakiś tam nowy kanał odkryję. Co w nadchodzącym roku cieszy Cię najbardziej? Szczerze mówiąc nie wiem, bo jest 2013, 2014 się zbliża, ale chyba jeszcze niewielkimi krokami. A mnie cieszy każdy dzień, każda mała rzecz, także ja cieszę się z każdego dnia. We wszystkim można znaleźć plusy, także tak myślę. Jaki był Twój najbardziej krępujący moment podczas filmowania? W sumie takie krępujące momenty podczas filmowania czasem się zdarzają na ulicy, że wiecie, idę sobie z telefonem, siemanko, idę sobie gdzieś tam tutaj, tralala i ludzie się tak patrzą. A wtedy zakładam słuchawki, to wtedy jakoś to jeszcze mniej więcej wygląda, ale się do tego przyzwyczaiłam. A krępujących momentów nie ma, raczej są śmieszne, przynajmniej ja to tak odbieram jako śmieszne rzeczy.
Jakieś pomyłki staram się zawsze obrócić w żart, <laughs> także chyba taką jestem osobą, która w ogóle jest super zakręcona. Ile zajmuje Ci przygotowanie się do filmu? No to zależy, bo na przykład teraz to mi się za bardzo nie chciało malować, ale jak czasem się muszę pomalować, tak lepiej, wiecie, ubrać, uprasować ubrania, przygotować czasem, co chcę powiedzieć, a na przykład ten film tak nagrywam tak bardzo na lajcie, więc odpowiadam to, co myślę. Widziałam te filmiki, jak dziewczyny nagrywały, ale w sumie specjalnie jakoś się nie zastanawiałam nad tymi pytaniami, gadam jakoś szybko, nie wiem czemu, ale tak jak mówię, jeśli mam coś powiedzieć konkretnie na jakiś temat kosmetyków, to czasem coś poczytam, no to na przykład, żeby przygotować się do filmu jakieś tam ulubieńcy, no to jest cały miesiąc, bo wiecie, sobie myślę, myślę nad tymi kosmetykami, a jeśli chodzi o jakieś takie tam ubrania czy coś, to tylko po prostu, żeby jakoś wyglądać, ogarnąć się, bo wiecie, że nie wstanę i nie pokażę Wam się, wiecie, jakaś taka nieogarnięta totalnie, także też trzeba jakoś wyglądać, moim zdaniem. Czy w tej chwili masz na sobie spodnie, spódnicę, czy tak naprawdę masz na sobie dres, dół od piżamy? Często mam na sobie spodnie od piżamy albo w ogóle w samych majtkach <laughs> siedzę. A teraz mam na sobie dresiki, ale w tych dresach na co dzień chodzę, więc no tak to wygląda. Ale tak jak mówię, często jak nagrywam, na przykład nagrywam 5 filmów naraz, to sobie zmienię ubranie na górze, a tam na dole co jest, to i tak nie widać. Także tak. Z czego jesteś najbardziej dumna w swoim życiu? Ja jestem dumna ze wszystkiego. Jestem dumna z tego, co osiągnęłam na przykład na YouTubie. Boże, dla mnie to jest niespodziewane mieć tyle ludzi, którzy mnie oglądają, tyle znajomych, dzięki temu poznać tyle fajnych kontaktów, złapać. Naprawdę ten internet daje takie możliwości, że jestem dumna z tego, że sobie sama staram jakoś radzić, że no ogółem, że jestem taką zaradną osobą, tak dużo osób mówi, ale jestem dumna po prostu z każdego mojego małego osiągnięcia, bo każdy mały kroczek prowadzi do jakiegoś wyższego celu. Także co? To by było na tyle w moim filmiku. Jeśli macie ochotę nakręcić taką wideoodpowiedź, bardzo chętnie zobaczę coś takiego. Podajcie na dole linki do swoich kanałów na YouTubie, może właśnie jakiś nowy dzięki temu odkryję. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Do następnego. Pa, pa!